Przejedziemy się kawałeczek po mieście, w którym mieszkam i zobaczymy, jak ono wygląda. Budynek koszar. Stacjonował tutaj pułk artylerii. Był to cały kompleks budynków. Dzisiaj tego wojska oczywiście już nie ma. A to z kolei magazyny Komendy Miejskiej i Wojewódzkiej Milicji Obywatelskiej. Także znajdują się w ruinie. Jedziemy wzdłuż torów. Po prawej stronie miasto, a po lewej jesteśmy na Zatorzu. Jedziemy na ulicę Wojska Polskiego. Na ulicy Wojska Polskiego stoi wiele budynków, w których zamieszkiwali wojskowi. Dzisiaj prawdopodobnie już tylko renciści. Ten duży budynek to budynek mieszkalny. Dalej budynki wojskowe, kapliczka, za którą kiedyś stała zajezdnia tramwajowa. Sporo samochodów na ulicach. Oczywiście ta ulica jest, tak jak widać, w przebudowie. Nieco ją poszerzono. Ulica Wojska Polskiego ciągnie się aż do, do szpitala yy, Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Ten szpital w tej chwili jest już dostępny dla ogółu ludności, a to są z kolei budynki warsztatów wojskowych i magazynów. Po lewej stronie stara zabudowa przedwojenna. Po prawej budowane w okresie wczesnego i średniego Gierka. Dosyć ładne budynki zamieszkiwane przez oficerów Ludowego Wojska Polskiego. Tutaj jesteśmy na ulicy Jagiellońskiej. Dojeżdżamy do kościoła Świętego Józefa. Ten żółty budynek to oczywiście budynek parafii. Kościół Świętego Józefa o trzech wieżach. To zabudowa z okresu wczesnego Gierka. To budynek Poczty Polskiej. Tutaj pośrodku jest Poczta Polska, wejście. Po lewej stronie mieszkałem przez około, chyba blisko od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego. Tutaj w tym oknie, okno od pokoju, po prawej stronie okno od łazienki. Na parterze w mieszkaniu był gaz, centralne ogrzewanie, ciepła i zimna woda. I to był rok tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty. Już mieliśmy takie wygody. Oczywiście mieszkanie było za darmo. To jest ulica Limanowskiego, ta sama, przy której właśnie stał ten budynek pocztowy. Odrobinę dalej jest most nad torami. Kiedyś był to most całkowicie żelazny. Później za Gierka został rozebrany i pobudowany most betonowy, oczywiście szerszy, i służy on do dzisiaj. Te bloki po prawej to są bloki pobudowane po, po wojnie. W tym miejscu stał, stała kuźnia i oglądałem, jak kowal, e, ojciec mojego kolegi podkuwał konie. Dzisiaj oczywiście tej kuźni już nie ma i prawdopodobnie nikt nawet o niej nie pamięta. Wjeżdżamy na most. Po lewej stronie zaraz będzie wielki budynek młynów. To jest budynek młynów. Wysoki, potężny. Kiedyś byłem tam na wycieczce ze szkołą, a to plac e, Józefa Stalina. Później plac Bema, a dzisiaj nie mam pojęcia, co to, jak go nazwali dzisiaj, rondo, może, może Waszyngtona albo jakiś jeszcze czort wie, stary budynek zabytkowy w formie pałacowej, nieco zaniedbany. Po lewej stronie również ładny, tutaj nie widać jeszcze tego, wyjazd na Warszawa, Gdańsk, Bydgoszcz, Suwałki, Ostrołęka. Po prawej ulica Kopernika, a tutaj ulica Partyzantów. Tą ulicą często chodziłem z Zatorza do miasta, wtedy jeszcze jak byłem kawaler. Urządzałem sobie spacery po szkole. Jesteśmy wciąż na rondzie Dużo samochodów, mało ludzi na chodnikach, prawie nie widać. No idzie jedna osoba. Tenże sam budynek. I po lewej stronie właśnie też taki piękny pałac, sprzedany prawdopodobnie komuś, kto, kto chciał na tym budynku zarobić. Niby robi remont, a faktycznie nic się tam nie dzieje. Tutaj po prawej będzie ulica Kościuszki. Idziemy dalej. Budynki z epoki późnego Gierka. W głębi zobaczymy zaraz e, olsztyńskie. W głębi zobaczymy zaraz o tu centrum, e, europejskie centrum, pobudowane po tak zwanym wyzwoleniu. A po prawej w głębi będzie budynek zakładów graficznych. Oto jest właśnie ten budynek zakładów graficznych. E, chyba jednych z większych zakładów w Polsce i w Europie. Drukowali miejscową gazetę. Dojeżdżamy do ulicy, e, jesteśmy na ulicy Dworcowej, dojeżdżamy do ulicy z skrzyżowaniem Kołobrzeska. Te bloki, które tutaj widzimy po lewej, to są bloki zasiedlone, budowane były w epoce Gierka dla milicji obywatelskiej po lewej stronie. Ładne, wygodne mieszkania, luksusowe można powiedzieć. W tym sensie, że było centralne ogrzewanie, była ciepła, zimna woda. W Londynie takie wyposażenie nazywa się luksusem. W Polsce jest to rzecz normalna. Tej milicji tutaj było dosyć dużo, bo była komenda miejska, komenda wojewódzka i dalej widzimy bloki spółdzielcze, tak zwanej spółdzielni po Jezierze, słynnej chyba na całą Polskę z różnego rodzaju przekrętów i afer w wykonaniu kolejnych prezesów. Oczywiście mówię o tych prezesach z, ostat- z ostatniego okresu.
Po prawej stronie jest nawet cały budynek, w którym zamieszkują panowie sędziowie. Spółdzielnia prowadziła bardzo dużo różnego rodzaju spraw. Była oskarżana, była sądzona, no ale jak sędziowie mieszkali w budynku spółdzielczym, spółdzielnia zatrudniała pięciu adwokatów. Pani Lidia Staroń, posłanka z P O, ciągle toczyła z nimi boje. Otrzymała trzydzieści siedem tysięcy głosów. Chyba była jedną z najbardziej zasobną w głosy wyborców. Po prawej stronie był budynek T P S A, niby polskiego T P S A, faktycznie chyba firma francuska. Na parkingach samochody. Samochody, tak się zastanawiam, czy, czy Polska to kraj biedny, czy bogaty. Niedawno słyszałem w telewizji, że dwie trzecie Polaków nie ma w bankach żadnych oszczędności. I, i tak się zastanawiam, czy to jest złe, czy dobre, że Polacy wydają pieniądze, że nie trzymają w bankach, nie dorabiają bankierów. Każdy zawsze ma jakieś zaskórniaki, ale niekoniecznie muszą być to zaskórniaki trzymane